Hejka, mam na imię Maja Słodzińska, mam 15 lat i trenuję lekkoatletykę. Moja przygoda z lekką atletyką zaczęła się od czwartków lekkoatletycznych i trwa już 6 lat. Specjalizuję się w skoku wzwyż, a moimi największymi osiągnięciami jest powołanie do kadry narodowej Polski oraz na dwie imprezy międzynarodowe, debiut na Mistrzostwach Europy U18 w Jerozolimie, zostanie dwukrotną złotą medalistką Mistrzostw Polski i trzy starty na Mistrzostwach Polski seniorskich. Skok wzwyż jest to coś, co kocham, bez czego nie wyobrażam sobie teraz życia. Dzięki niemu zdobyłam wiele cennych doświadczeń i bardzo dużo pięknych wspomnień. Poznałam również wiele wspaniałych i wartościowych osób, z którymi kontakt utrzymuję aż do dzisiaj. Na co dzień trenuję w klubie UKS Osot Szczecin, a moim niezastąpionym trenerem jest Marek Ferfet, dzięki któremu zawdzięczam wszystkie moje sukcesy i mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. Trenując skok wzwyż, potrzebuję stałej opieki fizjoterapeutycznej oraz dietetyka, a dzięki funduszowi Moniki Pyrek mogłabym sobie na to pozwolić. Moje cele i ambicje rosną z dnia na dzień, dlatego mam nadzieję, że stypendium Moniki Pyrek ułatwi mi realizację ich i pomoże zrobić skok w marzenia.